W dawnych czasach istniało wielkie królestwo, które było potęgą na całym świecie. Królestwo rozwijało się, a ludzie żyli w dostatku. Król nie prowadził z nikim wojny, a z pobliskimi elfami miał związany sojusz wojskowy. Było to jedno z najspokojniejszych miejsc na całym świecie. Lecz pewnego dnia przybyli na te tereny rozbójnicy, widząc bogate cele do ataku. Zbudowali oni swoją twierdzę, a w pobliżu rozbili wiele obozów. W końcu całą swoją siłą zaatakowali zamki ludzi i elfów. Prawie całą ludność wycięli w pień, zamki ograbili, a budowle zrównali z ziemią. Tylko garstce ludzi udało się uciec i ukryć w górach, ale nawet oni zostali później schwytani. Jedynie ocalał król, który zszedł do tajnego schronu. Miał zebrane zapasy, a w razie konieczności wychodził przez ukryte wyjście. Od niedawna elfy z powrotem się tutaj osiedliły, chcąc odbudować dawną potęgę. Inny władca postanowił wysłać w to miejsce swoich przybocznych. Muszka, nowego króla tych ziem, jego córkę Szmari oraz jej wybranka Dagona. Znajdują oni ruiny zamku i decydują się zamieszkać w tym miejscu i zbudować królestwo, które będzie w stanie stawić czoła rozbójnikom. W międzyczasie Szmari poznaje przystojnego elfa, który za wszelką cenę chce ją odbić. Od tej pory Dagon oraz elf zacięcie ze sobą rywalizują. Ludzie odkrywają główną twierdzę przeciwnika, postanawiając ją zniszczyć. Ale do tego czynu jest jeszcze długa droga. Oglądaj serię Królestwo Minecraft. Wszystkie kanały, na których będą prowadzone, są umieszczone na Discordzie. Link w opisie. Nie czekaj i już wbijaj.